Mleka z produkcji spożywczej, a ten olej palmowy naprawdę pierwszego lekarza zapytać, nawet pana Kosiniaka naszego można zapytać, czy olej palmowy zdrowy dla organizmu jest. Przecież nam to wszystko ze żyły zapycha. Dzieci, przecież te słodyczy, które szukamy, sam chodzę, szukam na półkach słodyczy, które nie mają oleju palmowego.
Nie znajdziesz.
Tłuszcze utwardzone, przecież to można wycofać i będzie
Wszystko zapchane jest olejem palmowym. To naprawdę nam by to załatwiło sprawę.
będą tłuszcze z mleka, będą tłuszcze zwierzęce.
I wtedy cena mleka zupełnie inaczej wyglądała niż teraz.
Tak, z żaby.
Ale to jest ogromna hipokryzja ze strony Unii, żeby pozwolić wprowadzać to, co nie powinno być wprowadzane.
Kiedyś ze zbiornika pili mleko i było cudowne i smaczne.
Ale dzisiaj w gospodarstwie brata pije się ze zbiornika mleko i nie ma problemu. Ja też.
Pan chodzi tam pije?
Tak, ale mogę, nie ma problemu.
Nagra pan to i pan nam to pokaże.
A nie ma problemu, najmniejszego.
Możemy jechać, zaraz sprawdzimy.
Pewnie od razu możemy pojechać i jeszcze poczęstuję was wszystkich.
Bo gadać, a bez dowodów to każdy może mówić.
Ale poczęstuję was wszystkim tym mlekiem, poważnie no.
Nie no, chyba każdy szanujący się producent mleka wypijał sobie ze zbiornika, no.
Tak, ja tam nie mam wstydu, mogę każdego mleko.
No kurde.
Ja też, tak.
Możemy jechać teraz, ale...